Hej wszyscy, witajcie w kolejnym... Cicho psie. Witajcie wszyscy w kolejnym odcinku Zagrajmy w Amnezję Mroczny Obłęd. Jesteśmy w tym dziwnym miejscu, w jakimś gabinecie. To miejsce nie wygląda zbyt przyjaźnie. Chciałem tylko podnieść olej, znaczy oliwę, człowieku. Okno, nie musisz od razu pękać. Nie pękaj. Popękane szyby ledwo trzymają się starej drewnianej ramy. Musimy rozwalić to okno. Opa! Nie. Trzeba czymś jednak rzucić. Zaraz coś znajdziemy. Halo? Ha! Ha! Nie ma nikogo. Tu jest ładnie, jasno. Więc możemy się cieszyć życiem. Cześć, psinko. Czemu ja gadam ze zwierzętami martwymi? Niedobrze. Ała. Ała. Jeszcze wspomnienie.
Let's see what you have to offer.
Smacznego.
What a mess. I should have sharpened the saw. But I can sense it. It's definitely there.
Biedne stworzenie. Co on chciał z niego wyciąć? Tu mamy jakąś notkę, to się dowiemy. Canis lupus familiaris. Ta. <clears throat> Zwierzęcy eksperyment. 12 kwietnia 1658 roku. Po krótkich badaniach uzyskałem pewność, że te same emocje, które rządzą ludzkim życiem, są też obecne u pospolitego psa. Strach i ból powodują stres, który z kolei wywołuje endogeniczną reakcję. Aha, no. <laughs> Dającą zwierzęciu istny zastrzyk energii. Sądzę, że katalizator tej reakcji powstaje w mózgu. Mój mózg to wymyślił. Ciężko mi go jednoznacznie wskazać, ale czuję go doskonale i jestem świadom jego boskiej natury. Pozyskiwanie tej energii wiąże się z jednym zasadniczym problemem. Zwierzę umiera w trakcie eksperymentu. Muszę udoskonalić tortury, którym poddaję obiekty badań, jeśli chcę na poważnie przyjrzeć się temu zjawisku. Sprawa wymaga dodatkowych badań, ale wygląda na to, że tylko ludzie wytwarzają dostateczną ilość energii. Być może to świadomość ich marnego losu pogłębia ich przerażenie.
O. O. Więc co, zamykali tu ludzi, żeby pozyskiwać jakąś energię? Się dobrze czujecie? No nie boję się, no dawać, jestem zły. W imię ludzkości zabiję wszystkich. No chodźcie! Nie? Okej, co my tu mamy? Krzesło, krzesło, tak, krzesło ciebie użyję do zbicia. Sio, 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 fuj. Więc jednak wzięli ludzi. Pupek. Okej, zobaczmy, co my tu mamy. Ciebie zdejmujemy. A myślałem, że tu coś mogło być schowane. Ale nie. Niczego tu nie ma. Jest krzesiwo chociaż. Jaja sobie robicie. To po co jeżem tu przyszedł? Au, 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 au. Wszystko twoja wina, ty brutalu. O, notka jakaś. Granice anatomii. 9 stycznia 1658 roku. Kolejne rozczarowanie. Najnowsze odkrycia antykwariusza nic nie dały. Wciąż nie rozumiem mechanizmów rządzących życiem i roli, jaką pełni energia, którą w nim teraz wyczuwam. Ci! Ho! Peace. Rozejrzę się za innymi książkami na ten temat, ale obawiam się, że moje poszukiwania będą bezowocne. Nikt nie próbował przeprowadzać badań w tej dziedzinie, więc chcąc czy nie chcąc, mam okazję być pionierem. Wiem już, że ludzie wytwarzają więcej energii, na której mi zależy, ale mam nadzieję, że do badań wystarczą zwierzęta, gdyż ich zdobycie jest o wiele mniej problematyczne. Super, cieszę się. Jajco, ty jajco, ty. Nie narzekaj, psie. Może oni próbowali już wcześniej szukać jakichś ekonomicznych źródeł energii. Przecież to nie za bardzo ekonomiczne jest. Cześć, obrazie. Aha, ona gra na skrzypcach. Myślałem, że jeździ na jakimś dziwnym stworzeniu. Okej, tu jest zawalone. Ale wygląda na to, że nie muszę tędy iść. Nie trać mi tu. Nie zatracaj siebie. Okej, ciebie użyję. Krzeszło. Krześle? Czyń swą powinność. Kamehameha. Jestem najlepszy.
Jaka ładna muzyczka. Okej, spaść chyba nie chcę. Zobaczmy. Krzesiwo. I muszę sobie poskakać trochę. Hop. Ej, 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 ej. Ktoś zjada drzewo? To już miało, jakby ktoś zjadał drzewo. Jakieś gigantyczne coś. Tutaj niczego nie. Czyli musimy wejść tu. Okej, potwory, chodźcie na mnie. No chodźcie, nie boję się. No, no, no. Przyjmę was wszystkich na klatę. I nic? Tutaj jest... Jakieś pokrętełka są? Wspomnienie jakieś. Kiedy przyjdzie na mnie czas? Czyż nie okazałem dobroci? Przez stulecia byłem cierpliwy. W moim świecie nikt nawet nie splunąłby na ludzkość. A ja wam się kłaniam. Tyle dla was zrobiłem i w zamian nic nie zyskałem. Zaufałem ci, Agrippo. To ja powinienem był przekroczyć tę bramę. Wód? To o co chodzi? To są wspomnienia Aleksandra czy moje? Zamknięte w tych puszkach. Zobaczmy. Już same narzędzia. Narzędzia. O! Dolałem sobie oliwy, jest dobrze. Silnik windy. Instrukcja. Jeżeli winda znowu się zepsuje, użyj silnika parowego, żeby podnieść ciśnienie w kotle, zanim uruchomisz całą maszynerię. Za pomocą dźwigni możesz dokładnie wyregulować wysokość ciśnienia. Wskaźniki na kotle powinny pokazywać 8 w górę i 8 w dół. Upewnij się, że mechanizm działa według tego schematu. Punkt potrójny, czterofazowa amplituda, pełny cykl przepływu okrężnego. Pamiętaj, że maszyna nie działa, dopóki nie zamontujesz w niej odpowiednich dźwigni. Nie wiem, o co chodzi. O, ale jedną dźwignię mam. Uhu, dźwignię. To jest ślicznie. O, czekaj w wazonie. Ha! Schowali dla mnie krzesiwa. 14 ich mam. Ale to jest tak jasno. Nie zamierzam ich używać. Chodź ze mną w wazonie. Jesteś taki piękny. Wiecie co? Jak tylko stąd wyjdę, to opylę gdzieś ten wazon. Na pewno jest wiele... <laughs> Czemu ja tym rzuciłem? W drzewo. Dobra, powiedzmy, że to ja to drzewo zniszczyłem moją super siłą. Rzuciłem wazon. Ej!
Pa krzesło. Ja stąd idę. Ja się stąd wynoszę. Już krzesła zaczynają atakować. Mścić się za to, że je rzuciłem. To niedobrze, niedobrze. Okej, znów jesteśmy tutaj. Tu chyba zwiedziliśmy już wszystko i zdobyliśmy tą jedną część do windy potrzebnej chyba. Do maszynerii z windy. A, mamy igłę i słój jeszcze. Dobrze jest. O, jak tu pięknie, miło. Chodźmy teraz do pokoju gościnnego. Kufer Herberta był przywiązany sznurem. Zamek został zniszczony. Pewnie przez rabusiów. Daniel zastanawia się, czy z dobytku profesora cokolwiek ocalało. What profesor?
My journal is gone. What would they want with my journal?
Ktoś zabrał mu dziennik? O co tu chodzi? Dobra, nie, ja nawet nie tykam tych krzeseł, dobra? One są złe. Tak samo jak drzwi. Już tylko królik nie zrobi mi krzywdy. Ale nie będę martwego królika ze sobą targał, co ja jestem. Okej, oliwa. O, obrazy można podnosić. No tak. Ale to są takie specjalne obrazy, które można podnosić. Innych nie mogę ruszać. Zobaczmy, tu taki bałagan. Ktoś tu czegoś szukał, co? Pytanie tylko czego?
2nd of July, 1839. I received a letter today from the Algerian governor's office disclosing the fate of Herbert's expedition. About a week after my departure, Abdullah, one of the men traveling with us, returned from the desert. He was badly injured, as if maimed by a lion. The man rambled deliriously about the expedition being attacked by something horrible. The French quickly dispatched a search party to look for the expedition. After searching for days, they found the camp abandoned without any trace of Herbert or his men.
O.
Tomorrow, I'll retrieve the things they recovered from Herbert's tent at the customs house. I don't know what to make of it, but I'm worried for him.
Oj, niedobrze, Danielu. Chyba ściągnąłeś na siebie i na wszystkich innych jakieś kłopoty, co? Karaluchu! Nie! Nie zapomniałem, nie mam tykać cię krzesło. Rzucę w niego szufladą. Gdzie jesteś?
Potężne stworzenia. O, krzesiwo. Ha. Ja widzę wszystko, nic mi nie umknie. Kolejne krzesiwo. I łom, mam łom. Ktoś coś rozwalał łomem? Ktoś nie umiał zapanować nad sobą?
3rd of July, 1839. Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition. The nature of this text ranged from quick notes to colorful accounts of transpired events. I skimmed the pages, trying to figure out what might have happened. May 17th, the day I was trapped inside the orb chamber, Herbert dryly states, recovered Daniel after 1 hour of entrapment. This confused me greatly. I was suffocating within minutes. How could I have lasted an hour? I continued reading the peculiar text.
Wow.
Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration into his text. He pushed his men to investigate the underground tomb, an effort which seems to have strained the minds of his men. Madness spread through the ranks, and Herbert had to take some extreme measures to continue. He finally visits the chamber himself, where he retrieves the orb to the surface. His account confuses me greatly. If he has the orb, what are those pieces in my drawing room?
Madness? This is Sparta! To ciekawe, matko, co się tam działo? Przecież my mieliśmy tą wizję, nie? Co tu ma? Co tu jest? Wow.
Daniel.
What?
Still having nightmares, I see.
Yes, I can't shake them. They come every night.
We'll put a stop to them. You'll see.
O. Biedny nasz Daniel, koszmary, jakieś potwory. Wszyscy giną. A ta kula robi dziwne rzeczy. Kurczę, ja chcę już znać całą fabułę. Dobra, jeszcze te drzwi nam zostały. Open, you bastards. Zepsuty zamek, tak? Igła? Nie, no to łom. Chodź tu. Wyłomiemy te drzwi. Złamał się.
The key. Please, let it be here.
A, to jest to takie, że tutaj klucz jest ukryty za obrazem, no.
Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then.
Jest. Nie? Gdzie jesteś, kluczu? Kluczu? O, udało mi się. Spoko. Zapomniałem. Zamykaj się. Widzieliście to ohydne stworzenie? Też chcesz klucza? Ja go mam. Czemu ja się wychylam, jakbym był tym Danielem? On umie otwierać drzwi? Nie ma go. O, widocznie wpadł tylko na chwilę. Po swoje mentosy. Coś tu jeszcze jest? Przez tą chwilę myślałem, że klucz zgubiłem w tej stercie ubrań. A na szczęście go mamy. Teraz do czego on był? Do maszynowni. Fajnie.
4th of July, 1839. It's done! The orb is assembled. I was awakened by an exhausting nightmare. Shaking and sweating, I retired to the drawing room with a cup of tea. The relic pieces lay spread across the table as I'd left them, but somehow I knew how it was supposed to be. I fetched the tar, which I had prepared to fix the pieces together, and without fault I joined them, producing the orb I remembered so clearly.
O.
The tar proved unnecessary. It was pushed out from the joining pieces as they merged on their own, with no adhesive.
O.
The ancient stone relic now rests on my table. Its immaculate surface and perfect shape could have been molded by a factory. This is all too strange.
<laughs> Ja tam nie wiem, Danielu. Ja tam nie wiem. No, jak już mówiłem, bardzo łatwo można było przeoczyć ten klucz. Więc tutaj akurat dobrze, że wiedziałem, że on tam był. Pa! Sio! Dobrze, już możemy wyjść. Tutaj zrobiliśmy wszystko. Ten dziwny list przestraszył go, ale także jako jedyna rzecz oferował jakąś pociechę. Okej. Więc tak. Przyszliśmy stąd, o ile pamiętam. Na samym początku. Czy nie? Nie, my przyszliśmy stamtąd. To co jest tam?
Co my tu mamy? Magazyn. Dyszał ciężko, próbując nie krzyczeć. Apteczka leżała na ziemi, więc zajrzał przez rozbite szklane drzwiczki i zaczął szukać środków uspokajających. Ja chyba też będę potrzebował środków uspokajających. To miejsce nie wygląda zbyt przyjaźnie. Okej, lepiej zapalę tu. Skoro mam tyle tych... Ciemność w magazynie jest dziwna i nienaturalna. Magiczna ciemność! Co jest dziwnego w tej ciemności? Okej, wiecie co? Tutaj zakończę ten odcinek, więc wszyscy trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym. Hakuna Matata.